Lucia posłała Barbarze wymuszony uśmiech. Tak, dziękuję. Czuję się doskonale, naprawdę. Barbara przyglądała się pięknej brunetce, która była żoną jej kuzyna Richarda. Nie masz żadnych dobrych wiadomości dla Richarda? Zapytała z głupia frant. O to chodzi, prawda? Jakich dobrych wiadomości? Nie wiem, o czym mówisz. Lucia sprawiała wrażenie zakłopotanej. Barbara splotła ręce i wykonała taki ruch, jak gdyby kołysała dziecko. W reakcji na tę pantomimę Lucia uśmiechnęła się smutno i potrząsnęła przecząco głową. Panna Amory natomiast opadła na krzesło, zszokowana. Ależ, Barbaro! Wykrzyknęła zgorszona. O czym ty myślisz? No cóż, powiedziała niezrażona Barbara. Wypadki chodzą po ludziach. Nieplanowana ciąża to byłoby całkiem podobne do Lucy i Richarda. Ciotka potrząsnęła energicznie głową. To niesłychane, na co stać dzisiejsze dziewczęta. W czasach mojej młodości o macierzyństwie wyrażaliśmy się zawsze z szacunkiem. Nigdy nie pozwoliłabym na to, żeby... Urwała na dźwięk otwieranych drzwi i obejrzawszy się, zobaczyła, że Richard wychodzi z pokoju. Masz ci los! Zdenerwowała się Richarda. Ciągnęła, zwracając się do Barbary. I nie mogę powiedzieć, żebym była zdumiona. Cóż, ciociu Karolino, odparła Barbara. W końcu jesteś przecież osobą epoki wiktoriańskiej. Urodziłaś się, kiedy stara królowa miała przed sobą jeszcze dobrych 20 lat. Jesteś typową przedstawicielką swojej generacji, a ja mojej. Nie mam wątpliwości co do tego, którą z nich wolę, zaczęła ciotka złośliwie, ale przerwał jej chichot Barbary. Ach, <laughs> myślę, że tamte czasy były cudowne. Weźmy na przykład opowiadania, że dzieci znajduje się pod krzewami agrestu. To takie słodkie. Czasami chcę, żeby ta niezwykła epoka powróciła. Ale świat idzie naprzód, ciociu Karolino. Nie można zatrzymać postępu, tak jak nie można oczekiwać, żeby młodzi ludzie nie znali prawdziwego życia. Barbara wyjęła z torebki zapalniczkę i papierosa. Właśnie zamierzała odezwać się ponownie, ale panna Amory uciszyła ją gestem ręki. O, przestań się wygłupiać, Barbaro. Ja naprawdę bardzo się martwię o tę biedną dziewczynę i nie chcę, żebyś żartowała sobie ze mnie. Lucia straciła nagle panowanie nad sobą i wybuchnęła płaczem. Ocierając oczy, mówiła przez łzy. <laughs> Jesteście dla mnie tacy dobrzy.
Nigdy nie spotkałam nikogo, kto by był dla mnie dobry, póki tu nie przyjechałam. Póki nie wyszłam za Richarda. To cudowne być tu z wami. Nie mogę się powstrzymać, ja... Tak, tak, powiedziała panna Amory, podchodząc do Lucji i kładąc jej rękę na ramieniu. Tak, tak, moja droga. Wiem, co to znaczy spędzić całe życie za granicą. Jest to wcale nieodpowiednie dla młodej dziewczyny. Niewłaściwy sposób wychowania, a poza tym ludzie na kontynencie mają bardzo dziwne wyobrażenia na temat edukacji. Tak, tak. Barbara przyglądała się im z nieco znudzonym wyrazem twarzy. Naprawdę nie powinnaś tak bardzo poddawać się emocjom, kochanie, powiedziała, odwracając się. Lucia wstała z krzesła i rozejrzała się niepewnie dookoła. Panna Amory zaprowadziła ją na kanapę, a potem, poprawiając poduszki, usiadła obok niej. To naturalne, że jesteś zdenerwowana, moja droga. Musisz jednak zapomnieć o Italii. Chociaż na wiosnę włoskie jeziora są wprost zachwycające. Wspaniałe miejsce do spędzenia wakacji, ale nie chciałabym tam mieszkać. No już, nie płacz. Wydaje mi się, że ona potrzebuje jakiegoś mocnego drinka, a nie wykładu na temat włoskich jezior, zasugerowała Barbara, siadając na brzegu ławy i patrząc na Lucię krytyczne, ale nie bez sympatii. Ten dom jest bardzo dziwny, ciociu Karolino. Zupełnie nie na czasie. Nie uświadczysz tu ani kropli koktajlu. Przed kolacją pija się wyłącznie sherry lub whisky, potem brandy. Richard nie ma najmniejszego pojęcia o tym, jak należycie przyrządzić Manhattan, a spróbuj tylko poprosić Edwarda Raynora o koktajl z whisky. A teraz tylko diabelski wąs mógłby natychmiast postawić Lucię na nogi. Panna Amory, zszokowana i przerażona, spojrzała na bratanicę. Co to jest ten diabelski wąs? Zapytała. To całkiem prosty do zrobienia, jeśli masz wszystkie składniki, wyjaśniła Barbara. Bierzesz w równych częściach brandy i creme de menthe, nie zapominając o dodaniu szczypty pieprzu. To najważniejsze. Absolutnie fantastyczny koktajl, który z pewnością doda ci animuszu. Barbaro, wiesz przecież, nie pochwalam tego, wzdrygnęła się panna Amory. Mój biedny ojciec zwykł mówić, że... Nie wiem, co mówił, przerwała jej Barbara, ale każdy w rodzinie wie, że nasz kochany staruszek Algernon miał opinię Piusa. Z początku wyglądało na to, że Karolina Amory wybuchnie, ale potem na jej twarzy pojawił się słaby uśmiech i powiedziała tylko: No cóż, przyznaję, że mężczyźni się od nas różnią. Barbara nie zamierzała przyjąć tego do wiadomości. Nie różnią się ani trochę. A w każdym razie nie rozumiem, dlaczego miałoby się im na to pozwalać. Po prostu uchodziło im na to na sucho. Wyjęła z torebki lusterko, puderniczkę i szminkę. Jak dzisiaj wyglądamy? Zapytała sama siebie. O, mój Boże! Z udawanym przerażeniem, co wyglądało komicznie, zaczęła poprawiać makijaż. Barbaro, chciałabym, żebyś nie nadużywała tej czerwonej szminki. To taki jaskrawy kolor, powiedziała ciotka. Mam nadzieję, odparła Barbara wciąż zajęta makijażem. W końcu kosztowało mnie to 7 szylingów i 6 pensów. 7 szylingów i 6 pensów! Wyrzucone pieniądze i to na... Odporną na pocałunek, ciociu Karolinu. Słucham? To szminka. Nazywa się odporna na pocałunek. Ciocia prychnęła pogardliwie. Wiem, że wargi często pękają, jeśli są wystawione na silny wiatr. W takim wypadku trzeba zastosować jakąś pomadkę, na przykład lanolinę. Ja zawsze używam... Barbara przerwała jej. Kochana ciociu Karolino, daj spokój. Dziewczyna nie może być tak bardzo umalowana. W końcu nie wiadomo nawet, czy nie straci całego tego makijażu w taksówce w drodze powrotnej do domu. Mówiąc to, włożyła swoje akcesoria z powrotem do torebki. Panna Amory wyglądała na zdumioną. O czym ty mówisz? W taksówce w drodze powrotnej do domu? Zapytała. Nie rozumiem. Barbara podeszła do kanapy i pochyliła się nad Lucią. Nieważne, Lucia wie, o co chodzi, prawda, kochanie? Powiedziała, szczypiąc Lucię w podbródek. Ta rozejrzała się dookoła nieprzytomnym wzrokiem. Przepraszam cię najmocniej, ale nie słuchałam. Co powiedziałaś? Karolina Amory ponownie zajęła się Lucią, wracając do tematu jej samopoczucia. Wiesz, moja droga, naprawdę martwię się o ciebie. Odwróciła się do Barbary. Ona powinna coś zażyć, jeśli nie czuje się dobrze. Co tu mamy? Amoniak, doskonały środek. Niestety Ellen, ta nieuważna pokojówka, rozbiła buteleczkę dziś rano, kiedy ścierała kurze w moim pokoju. Zagryzając wargi, Barbara zastanawiała się przez chwilę. Potem wykrzyknęła. Wiem, szpitalna apteczka. Szpitalna apteczka? Co masz na myśli? Jaka szpitalna apteczka? Dopytywała się panna Amory. Barbara usiadła na krześle koło ciotki. Nie pamiętasz? Rzeczy Edny. Twarz Karoliny rozjaśniła się.
Ach, tak, oczywiście, odwracając się do Lucy wyjaśniła. Szkoda, że nie znałaś Edny, siostry Barbary, mojej starszej bratanicy. Wyjechała do Indii razem z mężem mniej więcej 6 miesięcy przed twoim przyjazdem. To była taka zdolna młoda kobieta. Bardzo zdolna, powiedziała Barbara. Właśnie urodziła bliźnięta. W Indiach nie ma krzewów agrestu, a zatem musiała je znaleźć pod drzewem mango. Panna Amory uśmiechnęła się lekko. Bądź cicho, Barbaro, powiedziała. Potem zwracając się ponownie do Lucy ciągnęła. Jak już mówiłam, kochanie, Edna w czasie wojny szkoliła się na aptekarkę. Pracowała tu, w naszym szpitalu. Wiesz, w czasie wojny zamienialiśmy Town Hall w szpital. Potem przez kilka lat po jej zakończeniu Edna aż do samążpójścia kontynuowała pracę w County Hospital. Znała się na lekarstwach, pigułkach i tego rodzaju rzeczach. Przypuszczam, że wciąż tak jest. W Indiach ta wiedza musi być dla niej wprost nieoceniona. Ale o czym to mówiłam? Ach, tak, to co zrobiliśmy z tymi jej wszystkimi buteleczkami, kiedy wyjechała? Doskonale pamiętam, wtrąciła Barbara, że kilka lat temu większość starych rzeczy Edny z apteki zapakowaliśmy do pudełka. Miały być posegregowane i rozesłane do szpitali, ale potem wszyscy o tym zapomnieli, a przynajmniej nic mi nie wiadomo, żeby ktoś się tym zajmował. Schowano je na strychu i dopiero gdy Edna pakowała swoje rzeczy przed wyjazdem do Indii, wyciągnięto je stamtąd ponownie. Są tam, na górze, w tej biblioteczce, wciąż nieprzejrzane i nieposegregowane. Biorąc ze sobą krzesło, podeszła do biblioteczki i zdjęła stamtąd czarne, blaszane pudełko. Nie zwracając uwagi na Lucię, która powiedziała cicho: nie rób sobie kłopotu, kochanie, naprawdę niczego nie potrzebuję. Barbara zaniosła pudełko na stół. Cóż, zauważyła. Teraz przynajmniej możemy się temu dokładnie przyjrzeć. Otworzyła pudełko. To dopiero... Czego tu nie ma? Wykrzyknęła, wyjmując buteleczki. Jodyna, balsam peruwiański, coś o nazwie Tinct Card, CO, olej rycynowy, skrzywiła się. Ach, teraz dochodzimy do tego, co najlepsze, ogłosiła, wyjmując z pudełka małe szklane fiolki brązowego koloru. Atropina, morfina, strychnina, odczytała etykiety. Uważaj, ciociu Karolino, jeśli mi się narazisz, dosypię ci strychniny do kawy i czeka cię śmierć w strasznych męczarniach. Pogroziła żartobliwie ciotce, która machnąwszy ręką prychnęła. Cóż, nie ma tu nic, co mogłoby posłużyć jako środek wzmacniający dla Lucy. To pewne, powiedziała ze śmiechem Barbara, wkładając buteleczki i fiolki z powrotem do blaszanego pudełka. Trzymała właśnie w ręku fiolkę z morfiną, kiedy otworzyły się drzwi i Treadwell prowadził do pokoju Edwarda Raynora, doktora Callery'ego oraz Claude'a Amoriego. Pierwszy wszedł sekretarz Sir Claude A. Raynor, jasnowłosy, o raczej poważnym wyglądzie mężczyzna pod trzydziestkę. Podszedł do Barbary i zaczął się przyglądać zawartości pudełka.
Witam, panie Raynor. Interesują pana trucizny? Zapytała Barbara. Doktor Carelli również podszedł do stołu. Był to ciemnowłosy, śniady mężczyzna koło 40 w doskonale skrojonym wieczorowym garniturze. Miał nienaganne maniery, a po angielsku mówił z ledwie słyszalnym cudzoziemskim akcentem. Co my tu mamy, droga panna Amory? Zagadnął. Claude Amory zatrzymał się przez chwilę na progu, żeby pomówić z Treadwellem. Zrozumiałeś moje polecenia? Tak, zrozumiałem doskonale, sir, odparł lokaj. Treadwell opuścił pokój, a sir Claude podszedł do swojego gościa. Mam nadzieję, że mi pan wybaczy, doktorze Carelli, powiedział uprzejmie, jeżeli udam się teraz do mojego gabinetu. Mam kilka ważnych listów do napisania, które muszą być wysłane jeszcze dziś wieczór. Wydawało mi się, że miałeś złożyć jakieś ważne oświadczenie w sprawie tych tajemniczych gości, na których czekamy, odezwał się niezadowolony Richard. Później. Wkrótce do was przyjdę. Raynor, zechcesz pójść teraz ze mną? Sekretarz i jego pracodawca udali się do gabinetu. Kiedy zamknęły się za nimi drzwi, Barbara wydała nagle cichy okrzyk i upuściła fiolkę, którą trzymała w ręku.